Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Dzięki za pośpiech, pieski. Stojak z owocami wytoczył się na środek ulicy.
Jej!
I pan Porter w nim utknął.
Ale przecież to jest stojak, a nie żaden wózek drogowy.
Otóż to, więc na tę misję pojedzie Chase. Użyjesz megafonu i pachołków, żeby przygotować objazd dla samochodów.
Chase się tym zajmie.
I Rubble. Zabierz koparkę i ustaw ten stojak na miejscu.
Rubble śpieszy na pomoc!
Dobrze, Psi Patrol rusza do akcji.
Tutaj, Ryder!
Już jesteśmy, panie Porter. Chase?
Jasne! Wow! Pachołki! Wow! Megafon! Proszę uważać na pachołki i jechać tędy!
Dzięki, Ryder.
Nie ma sprawy, panie Porter. Gotów, Rubble?
Gotów! Lepiej je pozbieram, zanim auta zrobią z nich przecier. Pychota!
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Dzięki za pośpiech, pieski. Ali, Yumi i Bettina jechali do domu i utknęli na szczycie zwodzonego mostu, a most się zaciął. Chase! Przyda się wyciągarka, która przytrzyma auto, by nie wpadło do rzeki. Marshall! Twoją drabinę przyczepimy do auta farmera. I Rocky! Weź narzędzia, żeby naprawić ten most. Dobrze, Psi Patrol rusza do akcji! Szybko poszło, Rocky. Ta zębatka ma dobry rozmiar.
Ale nie ma dobrej liczby zębów.
Wygląda dobrze. Chase, ściągnij trochę linę!
Dobry rozmiar, dobra liczba zębów. Klucz!
Wow! Ile jeszcze, Rocky?
Dosłownie kilka minut.
Zadzwonię po pomoc. Sky, musisz przewieźć Bettinę.
Oto pies, który lata!
Chase, rozłóż sieć, żeby złapać Bettinę.
Ale one lądują po drugiej stronie.
Rocky, przejmij wyciągarkę. Chase, jedziemy tam moim pojazdem.
Ostrożnie, Ryder. W moście nadal jest spora dziura.
Wow! Sieć!
Naprawione!
Rocky, pomóż farmerowi, wciągając linę i cofając jednocześnie.
Jasna sprawa!
Dzięki, że ściągnęliście nas z tego mostu, Psi Patrolu.
Nie ma sprawy, bo gdy macie kłopoty, to mu po pomoc.
Witajcie w ptasim konkursie Zatoki Przygód.
Zamierzam skradać się pod same dzioby tych ptaków, a potem robić zdjęcia.
Gotowi? Na miejsca? Start!
Kraska płowogłowa! O, gniazdo! Zdjęcie piskląt to będzie coś wyjątkowego.
Aha! Mam dużo lepszy pomysł na wygranie konkursu!
O! Lepiej wezwę psi patrol. Jestem tu na gałęzi, pieski!
Zaraz pana zdejmiemy i wróci pan do konkursu.
Drabina! Dobrze, kapitanie, proszę schodzić.
Nie sięgam do drabiny!
Pomogę panu. O, jestem cały i mama ptaszka także.
A, gniazdo!
Zajmiemy się nim, kapitanie. Proszę schodzić. Rocky, musimy zrobić pisklętom nowe gniazdo.
Nie wyrzucaj, wykorzystaj! No dobrze, pisklaczki. Mam dla was nowe, wygodne gniazdko.
Dobra robota, Rocky. Musimy znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Może tam?
Już zaraz, Rocky!
Proszę bardzo, mam nadzieję, że wam się podoba.
Myślę, że ta kraska chciała powiedzieć dziękuję.
Bardzo ładnie, pani Marjorie.
Bardzo pani dziękuję.
Tylko ostrożnie z tą pochodnią. Płomień ma zapłonąć dopiero w momencie rozpoczęcia igrzysk.
Nie chcę, żeby mi się wyślizgnęła, czy... O!
Pani Marjorie, jest pani cała?
Cała, kochanie, ale gdzie ta pochodnia?
<gasps> O nie! Uciekajcie z parku!
Witam, pani burmistrz. Wszystko gotowe na ceremonię otwarcia?
Cóż, było, ale teraz z ziemi wydobywa się dym.
Nie ma takiego pożaru, którego nie ugasimy.
Dziękuję, że przyjechaliście tu tak szybko.
I co myślisz, Marshall?
Na powierzchni nic się nie pali, więc pewnie płoną korzenie.
Zaczęło się pewnie wtedy, gdy pochodnia wpadła do nory świstaka.
Chase, potrzebny wykrywacz ciepła.
Palą się korzenie.
Sky, zrób zwiat z powietrza i sprawdź, czy gdzieś jeszcze widać dym.
Skrzydła! Marshall, Ryder, dymi się cały czas.
Sky ma rację, pod ziemią nadal coś się pali.
Ogień się przeniósł na inne korzenie.
I wypędził świstaki z ich miłych norek.
Ich podziemne tunele są tu wszędzie. To nimi dostarczymy wodę do pożaru.
Najpierw musimy być pewni, że wszystkie świstaki wyszły.
Zapraszamy świstaki na przekąski! Stop! Widzę świstaka!
Hej, mój mały, zostałeś, żeby pomóc nam ugasić pożar?
Marshall, szybko!
Teraz!
Nie widzę już żadnego dymu. Nie ma także śladu ognia.
Udało się! Świetna akcja, pieski!
Hurra! Tak!
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Carlos i Tracker twierdzą, że brzydki zapach płoszy zwierzęta z ich domów.
O, fuj!
A biegną tak szybko, że tej małpce stała się krzywda. Marshall, zabierzesz apteczkę i pomożesz zranionej małpce. I Sky! Musisz zabrać helikopter i sprawdzić z powietrza, co powoduje ten zapach. Psi Patrol rusza do akcji! My znaleźliśmy Trackera.
Ryder, Marshall, jak dobrze, że jesteście!
Marshall, sprawdź nogę tej małpki.
Rentgen! Wygląda na to, że nie ma złamania. Wystarczy, że owinę bandażem.
Fuj!
Sky, czy wiesz już, co to za tajemniczy zapach?
Jestem nad bagnem. Wygląda na to, że z wody wydobywa się wiele zielonych baniek. To z nich wydobywa się ten brzydki zapach.
Dobra robota, Sky. Marshall, świetny opatrunek. My jedziemy sprawdzić bagna.
Te bańki to gaz z bagien. Stare rośliny i drzewa gniją pod wodą i wydzielają śmierdzący gaz w postaci tych baniek.
Sky, zrób śmigłem silny podmuch i przegnaj je z nad bagna.
Dobry pomysł, Ryder.
Już wszystkie bańki poleciały.
Czuję świeże powietrze.
Chase, Marshall, jest czysto. Możecie przyprowadzić zwierzęta z powrotem.
Dobrze, Ryder.
A my zaczynajmy foto safari.
Są tu zwierzęta, które chętnie nam zapozują. Kosmopieski są gotowe do akcji, Ryder.
Dzięki, że przybiegłyście tak szybko. Wygląda na to, że mamy nowego przeciwnika. Nie wiemy, kim on jest, ale wiemy, że posiada supermoce.
Wow, jest naprawdę bardzo szybki.
I super silny, czyli jak ja.
Tak, dlatego na tę misję pojedzie Kosmo Rubble. Użyjesz swojej super siły, żeby naprawić te tory. I Kosmo Rocky, twoje narzędzia bardzo się przydadzą, żeby połączyć te szyny ze sobą. Dobrze, Kosmopieski ruszają do akcji.
Co ten złodziej zrobił z torami?
Nic, czego nie naprawimy.
Hayley Daily na miejscu i w telewizorach na żywo z torów kolejowych w Zatoce Przygód.
O, pociąg jest bliżej niż myślałem. Rocky, połącz te szyny najszybciej jak umiesz. Rubble, trzeba ostrzec maszynistę.
Jasne! Zatrzymać pociąg! Tory są uszkodzone!
O nie! Chyba nie zdążę na czas!
Pomogę ci!
Tory naprawione!
Puszczaj, Rubble!
Dzięki, Kosmopieski.
Nadajemy na żywo! Kosmopieski uratowały pociąg!
Spójrzcie, to potwór!
Co to na świat dzikiej przyrody takiego? Gatunek, jakiego jeszcze nie widziałem. Pora uciekać, odważny Danny.
Odważny Danny X! A spotkanie z tym potworem będzie ekstremalne!
I całkiem straszne! Uciekajmy! O, ale ten wyciąg się wlecze!
Ja to naprawię!
Juhu!
Świetnie!
Czy wszyscy są cali? Co się stało?
Jechaliśmy za szybko i wyciąg się zepsuł.
Przynajmniej jesteśmy daleko od tego potwora.
Jakiego potwora?
Był wysoki, zielony i pobiegł do lasu.
Wzywam psi patrol! Drabina! Cześć, Alex, ty pierwszy. Dobrze!
Uważaj, Alex. Nic nam nie jest. Dzięki, Ryder. Mam nadzieję, że przegonicie potwora.
Everest, widzisz w lesie jakieś ślady?
Ryder, widzę potwora. To tylko pani burmistrz, cała w górskim błocie. Niestety pędzi z góry na desce i to tyłem. Spokojnie, pani burmistrz, zatrzymam panią. Czy wszystko dobrze?
O, teraz już tak. <laughs> Dzięki tobie, Everest. Dziękujemy, Psi Patrolu.
Nie ma sprawy, pani burmistrz.
A gdy znowu zamienicie się w potwora, róbcie brrrr po pomoc.
<laughs>
Nareszcie mam moce, o których zawsze marzyłem! Będę najsuperowszym burmistrzem w historii!
Humdinger super! Ha, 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 ha! Nie! Kociaki! Wracajcie!
Horacy, wkrótce przejedzie tędy pociąg wiozący rzadkie białe tygrysy do ich domu w dżungli. Spójrz, już jadą!
Kotki! O, wielkie kotki! Jupi! O, kociaki, mam dla was przyjaciół! O, kociaki! Mój kotek, mój kotek!
Panie Humdinger, stop!
O!
Teraz złapię go w sieć.
A! O! Złapać kotka, złapać kotka!
A? Co się stało? A! Przepaść! A! Tygrys! Pomocy! Pomocy!
Sieć energii!
Moc kosmowiru!
Ja pierwszy, ja chcę! Latający tygrys!
<laughs> Bo kiedy ktoś porwie ci kotki, to miaucz po pomoc.
A teraz się odsuńcie, pora na test autospodni! Haha, to działa! Koktajl owocowy, poproszę. Nie, nie, to moje, sio, kociaku! No, co się dzieje?
Ha? Mam szkodnika na polu?
Pomocy! Nie mogę zatrzymać spodni!
Burmistrz Humdinger? Spodnie? To brzmi jak niemałe kłopoty. Lepiej wezwać psi patrol.
Nie mogę zatrzymać tych spodni!
Sky, leć za burmistrzem!
Nie stracę go z oczu! Nadal widzę jego metalowe spodnie.
Metalowe? Chyba mam pomysł. Rubble, jesteś nam tutaj potrzebny z elektromagnesem.
Żaden problem.
Pomóżcie!
Ryder! Pan Humdinger biegnie prosto w przepaść!
Pomocy! Nie! O! Pomocy, spadam! Nie!
<laughs> Może pan już otworzyć oczy.
A? O, wypuśćcie mnie z tego!
Jest pan cały, burmistrzu?
Tak, dzięki, że uwolniliście mnie z tych strasznych spodni.
Bo gdy spodnie biegną za szybko, to dzwoń po pomoc.
Ryder, jak dobrze, że jesteście. Nie możemy znaleźć koźląt.
Znajdziemy je, a także naprawimy ogrodzenie. Tak, Rocky?
Jasne. Śrubokręt! Zagroda jest znów sprawna.
Chodźmy! Pani burmistrz, co tam?
Koźlęta farmerki Yumi zjadły mój plażowy kocyk.
Już tam jedziemy.
Pieski małe są na plaży, musimy je pozaganiać!
Jasne! Hej, małe kuski! Mam je na tratwie!
Świetnie, ale kto ma tratwę? Ha?
Przyszedł przypływ i ją porwał.
Akurat jak nie chcieliśmy.
Pani burmistrz mówiła, że kozy są tutaj. Tylko gdzie?
Jakby stąd odpłynęły?
Zumo, potrzebna nam pomoc z wody.
Zanurkujemy! Pomoc już jest, przyjaciele! O nie! Ryder, przegryzły wiązania tratwy i każda płynie w swoją stronę.
Musimy zrobić coś, żeby trzymały się razem.
Kozi bieg! Jak na zajęciach z jogi! Biegiem, kozy, biegiem!
Świetnie biegacie, koźlęta! Jeszcze trochę, a ja zepchnę was na plażę.
O, koźlęta! Dzięki, Psi Patrolu.
Nie ma sprawy, bo gdy uciekną wam kozy do jogi, wołajcie o pomoc.
Jedynym miejscem, gdzie koźlęta się wybierają, jest zagroda.
Starożytny i tajemniczy. Złoty posążek pieska Lupo.
A te większe posągi?
A to są strażnicy Lupo.
Strażnicy będą słuchać rozkazów tego, kto trzyma złoty posążek Lupo. Fascynujące!
I niezwykle błyszczące.
A? To nie klejnot. To jest kawałek meteoru, który dał mi supermoce! <laughs> Te posągi się ruszają? Stać! Czy wy się posłuchaliście? Przynieście mi skrzynię ze złotem! <laughs> Mogę im rozkazywać! Wreszcie mam drużynę do zbierania błyskotek!
Dobrze, Kosmopieski. Wywabimy Lady Srokę ze środka największym, błyszczącym posągiem, jaki w życiu widziała. I odbierzemy jej złoty posążek Lupo.
Tylko nie mamy dużego złotego posągu.
Mamy! Zobaczycie go, gdy dolecimy kosmojetem na pustynię. A oto reszta planu.
Ech, jak trudne może być znalezienie wielkiego posągu na pustyni? O, jest ogromny, błyszczący! Zanieście ten posąg do mojej jaskini.
O?
Mam cię, Lady Sroko!
Co? Nie jesteś posągiem!
Nie, jestem kosmopieskiem!
A ten złoty posążek Lupo nie jest twój.
Merci beaucoup, Psi Patrolu! Uratowaliście moją wspaniałą wystawę!
Nie ma za co, a gdy znów ożyją jakieś posągi, to dzwońcie po pomoc.
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!